Siema. Bardzo lubię gry z serii Diablo. W ostatnich latach szczególnie dużo grałem w Diablo trzy na P S cztery, między innymi wersję Reaper of Souls, jak również na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, którą to posiadam w wersji cyfrowej. Kiedyś posiadałem też pudełko, ale wymieniłem je na wersję cyfrową. I w ostatnim czasie również na Nintendo Switch w wersję Eternal Collection. I chciałbym sobie porównać, jak te trzy gry się prezentują i czy rzeczywiście różnią się czymś od siebie pod względem graficznym, czy może są to dokładnie te same gry. Do porównania użyję nagrywarki AGPTEK H D Game Capture i zobaczymy, czy uda mi się za jej pomocą wydobyć jakieś różnice w tych trzech grach z serii Diablo. Zatem zobaczcie.
Więc zobaczmy sobie najpierw na menu wyboru postaci. Tak wygląda na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Nie wygląda źle. Tutaj mamy wersję z kolei ze Switcha, która taka jest troszkę jakby rozmyta, mi się wydaje. Nie wygląda jakoś rewelacyjnie. Nawet nie powiedziałbym, że wygląda jakoś znacząco lepiej niż na Xboxie. No i wersja z P S cztery z najostrzejszą oczywiście, yy, obrazem, najostrzejszym obrazem, bo najwyższa rozdzielczość Full H D. Jeszcze zbliżenie takie na postacie, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak wy-, wyglądają w każdej z wersji. Oczywiście najlepiej to będzie widać na dużym ekranie. Tam będzie najwie-, naj-, najłatwiej wyłapać wszystkie szczegóły. Na telefonie to może wszystko się wydawać podobne, ale czym większy ekran, tym, tym lepiej zobaczycie różnicę. Więc zobaczmy zatem samą rozgrywkę, jak się prezentuje. Więc tak mamy wersję z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, która jest w siedemset dwadzieścia p.
W tym miejscu dusza zmarłymi. Gwiazda musi być blisko.
Widać tam jakieś ząbki, szczególnie właśnie na dużym ekranie, na krawędziach, ale nie jest źle, mi się wydaje. Tutaj z kolei wersja na Switcha, która jest, z tego co mi wiadomo, w dziewięćset chyba p w doku. Mm. I wygląda też nieźle, ale widać lekkie rozmycia, nie ma tej takiej pełnej ostrości. No i chodzi w sześćdziesięciu klatkach, tylko to nagranie z trzydziestu z uwagi na pro-, nagrywarkę, która nagrywa z trzydziestu. No i wersja z P S cztery, która jest Full H D, no i to widać. Widać zdecydowanie, że jest obraz najbardziej ostry, no i co tu dużo mówić, najładniejszy.
Moja matka. Przybywam tu z powodu proroctwa. Poszukuję gwiazdy, która spadła na tę ziemię.
Zdecydowanie najładniejszy z tych trzech wersji. Ale to na tym nie kończymy naszego porównania. Zobaczmy sobie teraz troszkę więcej detali. E, więc teraz trochę będzie jeszcze walki. Wersji na Xboxa najpierw. Wszystkie efekty świetlne wydają mi się całkiem, całkiem, jak na konsolę z która miała premierę w dwa tysiące piątym roku. Na Switchu, no cóż, też wygląda to ładnie, ale jakoś cały czas mam zastrzeżenia trochę do rozmycia. Na Xboxie jest to bardziej poząbkowane, ale jakby bardziej szczegółowe na, X-, na Switchu jest trochę rozmyte.
Nie mam dość tajemnej mocy.
No i wersja z P S cztery, która zdecydowanie najostrzejsza, no bo prezentująca również najwyższą rozdzielczość z tych trzech konsol. Teraz zobaczmy, jak wygląda ogień. Zrobimy sobie teraz zoom i, yy, za chwilę, ale najpierw zobaczmy w standardowym, pełnym ekranie jak wygląda ogień i efekty właśnie takie ognia teraz na Switchu. Yy, I chwilę sobie popatrzmy właśnie, jak wygląda ogień. I za chwilkę przełączymy się w wersję P S cztery. I teraz za momencik zobaczymy sobie jeszcze, jak to się prezentuje w, zoom, w zoomowanej wersji. Wszystkie trzy, y, ogniska obok siebie. Tak więc mamy, tak jak widzicie, na P S cztery ognisko ma jakby najwięcej detali, największą ostrość. Z Xboxa i ze Switcha dość rozmyte. A teraz jeszcze spójrzcie na postacie zoomowane. Jak widać na Switchu kolory są takie jakby trochę wyblaknięte. Natomiast na P S cztery jest ostrość oczywiście największa, natomiast na Xboxie widać ząbki. No i dalej zobaczmy chwilę na gameplay. Wersja z Xboxa całkowicie poprawnie się prezentuje.
Ty jesteś Lea? Byłam... Uwaga! Rany się przemieniają!
Niewiele ustępuje tej wersji od Switcha, jeżeli w ogóle ma trochę inny jakby inną kolorystykę, inny styl.
Umarli nas zaleją.
No i wersja z P S cztery, która w ogóle jest ponad, ponad poprzednimi dwiema, wygląda zdecydowanie najładniej. I teraz jeszcze trochę walki, żeby zobaczyć trochę inne odcienie, tutaj tak bardziej szaro-niebieskawo.
Moja moc rośnie.
Wersja z Xboxa, teraz wersja ze Switcha, która właśnie, spójrzcie na kolory, są takie bardziej sprane, wydaje mi się. Nie ma tej takiej, takich ciemnych kolorów, takich ostrych, soczystych, tylko są takie jakby sprane. No i wersja z P S cztery, która z kolei ma takie kolory jakby bardziej realistyczne, takie, takie szaro-burę i ponure, ale, ale zachowujące pełną ostrość. Ponownie wracam do wersji z Xboxa,
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
która moim zdaniem wygląda bardzo dobrze jak na konsolę tak wiekową już. Chociaż sama gra Diablo również nie jest młodą grą, więc, więc może dlatego. No i ponownie wersja ze Switcha. Spójrzcie sobie na te, szczególnie tło, e, ziemię, która jest taka trochę wyblaknięta.
Powiada się niezła zabawa.
I jeszcze raz mamy P S cztery. Spójrzcie na ten dym, na ten ogień. Fajnie to wygląda. Duża ostrość sprawia, że wszystkie małe nawet detale są doskonale widoczne.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Zdecydowanie najładniejsza jest wersja na P S cztery. E, a teraz zobaczmy jeszcze trochę zzomowane, jak wygląda właśnie podstawowy atak czarodziejki, czyli takie prądy elektryczne, jak one się prezentują na każdej z konsol. Teraz na Switchu i jeszcze za chwilkę na P S cztery. Zobaczcie sobie sami. Chyba najlepiej. Tak jak wszystko, tak i tutaj to również. Także wersja na P S cztery wygląda najlepiej. Wersja z Xboxa ma trochę ząbków z uwagi na niską rozdzielczość, ale prezentuje fajny styl moim zdaniem. A wersja ze Switcha również wygląda poprawnie, ale moim zdaniem ma trochę zblakłe kolory i jest troszeczkę, troszeczkę taka rozmyta za mocno. Także najlepsze P S cztery, a Xbox i Switch, tak można powiedzieć, z niekorzyścią dla Switcha, że dość porównywalne. Także dziękuję bardzo za uwagę i cześć!